Może być pan pewien, że nie będę maoistą. Pani poseł Marzena Dorota Wróbel, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja również wnoszę o zwołanie przerwy, ogłoszenie przerwy i zwołanie Konwentu Seniorów i odesłanie tej tragicznej, powiedziałabym, ustawy, konwencji pod obrady połączonych komisji. Wczoraj uczestniczyłam jako parlamentarzysta spoza składu tych komisji w posiedzeniu Komisji Spraw Zagranicznych i Komisji Sprawiedliwości i powiem szczerze, że takiej jatki jeszcze w tym Sejmie nie widziałam. Wszystkie standardy parlamentarne zostały przez Platformę wrzucone do kosza. To, co widziałam wczoraj, było jedną wielką kompromitacją. Nie odbyła się w praktyce żadna dyskusja. Poseł wnioskodawczyni, która chciała uzasadnić swój wniosek, nie mogła tego zrobić. Została dopuszczona do głosu dopiero wówczas, kiedy jej koleżanka zagroziła przewodniczącemu komisji prokuratorem. To są te standardy parlamentarne, które państwo wprowadzacie do polskiego Sejmu. To jest wstyd. A wszyscy posłowie chcieli zadawać pytania, które odnosiły się do opinii prawnych. Ja również zgłaszałam się jako poseł spoza składu komisji, byłam kompletnie bez szans. A chciałam zapytać o fundamentalną opinię prawną profesora Cezarego Mika, który stwierdził wprost, że tekst konwencji w tak niechlujny sposób przetłumaczony nie nadaje się nawet do publikacji w Dzienniku Ustaw. Na co zresztą potwierdził wiceminister spraw zagranicznych, który także stwierdził, że jedno z kluczowych pojęć jest niedookreślone, ale przeszedł nad tym do porządku dziennego. Inny poseł Lewicy stwierdził, że przetłumaczy się tę konwencję wtedy, kiedy Sejm ją przegłosuje. No to ja się pytam, co to za standardy parlamentarne?
Pani poseł, czas.
To przypomina ring, a nie parlament. Wstydźcie się.
Dziękuję bardzo. Przypominam, że w tej